Cześć, witajcie, ja jestem Nikodem Mentel, a dzisiaj nagrywamy Minecraft. Jest gość specjalny, bo jest mój brat Alex.
No. No jestem.
Przywitaj się, Alex. Przywitaj, powiedz cześć.
Cześć.
Mój braciszek ma 5 lat i go dzisiaj uczę grać w Minecrafta.
No.
Dałem sobie skrzynkę początkową, znaczy ogólnie Alex, no może nie będzie grać tak cały czas, ale pokażę mu.
No.
Czekajcie, tylko ja tak trochę przestawię.
No tak chyba.
O nie no. Przestawię sobie tutaj, pyk, żeby nam ładnie ujęło.
No uje nam to.
Kamera. Opa. Już mamy dobrze, mniej więcej. Zbierzemy sobie rybkę. To nam jest przydatne, Alusiu.
Mhm.
Nie?
No tak.
Ogólnie Alex będzie się raz przypatrywać, a raz po prostu będzie też grać, nie? Mamy zadania, które napisałem, żebyśmy mogli sobie, przepraszam, zrealizować je.
Chyba tak.
Śmieczka. Żebyśmy mogli sobie mieć jakiś challenge. Pierwszy jest znaleźć wioskę. Czyli musimy znaleźć jakąś wioskę. A jak nie znajdziemy, na następny odcinek też biorę jakąś osobę.
No,
Ogólnie robimy na jednym świecie cały czas. To czyli, że muszę znaleźć tą wioskę. Mamy ogólnie 3 zadania. Pierwszy jest to znaleźć tą wioskę. Daję sobie może na to jakieś no, 3 minutki. Jak nie znajdę, to na następny odcinek też zapraszam osobę, bo ogólnie tutaj staramy się zbudować miasteczko, w którym po prostu będziemy toczyć życie jakby, nie? No i w tym miasteczku razem sobie będę grać z Aleksem. Znaczy ogólnie no, zdobywać surowce mamy jakby, nie?
no jakby tak.
Wiem, że Minecraft jest sławną grą, więc stwierdziłem, że wezmę. Nie ma potworów, wyłączyłem. Piszcie też, czy chcielibyście, jakbym grał na tym, nie wiem jak się to nazywa, na jakichś serwerach z kimś. Już mam pomysł z kim mniej więcej.
Żebyśmy mogli sobie zagrać. Ale może mi się jeszcze zmieni plan działania, nie?
Ale podejszę.
No. Mi oczywiście zostawcie też subskrypcję. Dobra, 3 minutki już minęły.
No się skrycia.
Drugie zadanie.
No tak.
Skop drzewo. My tych drzew trochę skopiemy.
Tak.
Alusiu, miałeś być cicho, jak coś mówię. Żebyśmy mogli zbudować dom, bo następne zadanie to jest zbudować dom. Widzę, że tam jeszcze jest taką pustą polankę, więc tam pójdę. Znaczy w miarę pustą. Bo tutaj ogólnie wszędzie są jakieś lasy. W miarę pusta polanka tam jest. Może nam się jeszcze uda znaleźć tą wioskę.
No.
Ale to nie będzie zaliczone, więc za następny odcinek może wezmę moją siostrę. Mam braciszka i siostrę. Braciszka dzisiaj postanowiłem, że wezmę na pierwszy odcinek. Ale też przedłużymy, może coś zrobię z moim bratem. Że sobie będziemy grać, nie? Albo mój braciszek założy kanał. No wszystko jest możliwe. Więc w sumie Alex może też założyć kanał kiedyś. I będziemy mogli sobie razem grać, nie? Jak się nauczy grania ze mną, to będziemy mogli stworzyć serwer i grać wszyscy naraz z tą osobą, którą już mam na myśli. Tylko że potrzebny był drugi laptop czy komputer, bo niestety mamy tylko jeden laptop. A na telefonie chyba się nie da połączyć z laptopem. No to by było słabo, ale mam nadzieję, że się będzie dało. Ja gram, nie wiem czy mówiłem, ja gram bez potworów. No temu, że to ma być realne jakby, nie? Opa. Tutaj mam jakąś jaskinię. Dobra, ja miałem ścinać drzewo, a ja tutaj wędruję.
No tak.
Ale chciałem, no jak nie znaleźliśmy tej wioski, to ta seria się będzie dużo inaczej nazywać. No niestety, ale tam jest mój ulubiony biom jakby. I tutaj jest też fajny biom, żeby zbudować taki domek, który kiedyś już budowałem, taki w skałach. On jest gdzieś wysoko, wysoko.
Czy ktoś mówił, że nie ma wioski? Już mamy na horyzoncie wioskę. To czyli, że nie będziemy zmieniać nazwy tej serii, bo miała się nazywać Miasteczko.
No, tak.
I się będzie nazywać Miasteczko, bo znalazłem miasteczko, nie? Zawsze ogólnie my tą wioskę villagerów trochę zmodyfikujemy. Więc jak widać mamy miasteczko. Wioskę villagerów. Może znajdziemy jeszcze jedną. Fajnie by było. Tutaj... Dobra, jak mamy tą wioskę, to... A, jeszcze było zadanie, żeby ściąć drzewo. I zbudować domek. My to oczywiście zrobimy z Aleksem. Może ty byś chciał ściąć drzewo. Chcesz, Alusiu, ściąć drzewo? To proszę, masz myszkę. Ładnie, tylko przytrzymaj. O, widzisz?
I już.
Teraz sobie podnieś do góry, czekaj. Podnieś sobie do góry. Tnij ten pniaszek.
Jest.
W teraz wciśnij to. Do przodu, no.
Tak?
I stop! Do góry sobie podnieś myszeczkę. Czekaj, pyk. I tnij. Dobrze ci idzie. Ale trzymaj sobie myszkę tak. O. I teraz możesz łatwiej sobie. Hop. Przytrzymaj. Przytrzymaj. Trzymaj, o. O. Teraz następny pniaszek. No, ścinaj. Ale trzymaj sobie tak, jak mówiłem, żebyś mógł ją manewrować. Tam jest jeszcze ptaszek. Widzisz? Nie tu, tylko tu, widzisz? Aleks, tutaj. Tutaj. Nad tobą jest. Czekaj, namanewruję ci na niego. Albo ci go najlepiej zetnę. Patrz, tam. Ja muszę się nie skakać.
Tylko już
No, Aleksiu.
jak przegram, to już wygram.
<laughs> Nie, tutaj nie ma, że przegrasz. Chyba że ci zombiaki zjedzą, wiesz? Dobra, ja tutaj dotnę. Widzicie, jak Aleksowi na pierwszy raz grania na survivalu, bo co to się podziało? Bo na kreatywie raczej zawsze grał. Jak na pierwszy raz grania na survivalu poszło mu świetnie, świetnie. Ja lubię ten biom. Wiecie czemu? No jakoś mi się podoba taka dżungla jakby. Ale wy tutaj ładnie widzicie to. Macie lepiej oświetlone niż ja.
Tu jest lepsze.
O, mamy jedzonko.
Tu jedzonko.
No. I książka. Możemy tą książkę na przykład przeczytać? Nie wiem, czy widzicie, mamy książkę. Nie możemy jej przeczytać. No taka trochę głupia ta książka.
Taka trochę głupia. No ale niestety taką książkę dostaliśmy, to taką musimy sobie mieć. Fajnie by było, jakby były jakieś na przykład porady czy coś. Gniazdo odłączyłeś od słuchawek, Alex. Bo wyskoczyła informacja. I teraz będziecie tutaj sobie wszystko słyszeć? Ale może nawet lepiej. Ktoś może lubi. Napiszcie też może, jak ktoś umie pisać komentarze, to napiszcie w komentarzach, czy lubicie ten głos, co?
Nikodem. Słyszę te dźwięki.
No bo tutaj, wiesz czemu? Bo odpiąłeś gniazdo od słuchawek, wiesz? I teraz nam się przełączyło jakby na głośniki z laptopa. Gramy też na fajnym laptopiku. Jak chcecie, to możemy kiedyś opowiedzieć, na jakim laptopie gramy. Ja kiedyś muszę wziąć miecz i jak widzieliście tego żelaznego stworka... Zaś się podpiąło. Dobra. To go... Już nie będzie słuchawek. To będziemy mogli kiedyś opowiedzieć, co to za laptop, jakiej firmy. No, odłączone to już typie było 5 minut temu. <laughs> Teraz mi wyskoczył komunikat, że gniazdo od słuchawek jest wyłączone. Szmaragdy. Emeraldy tak zwane, ale my mamy po polsku. Jak coś, to możecie też podsyłać pomysły. Fajne. Jakieś ciekawe pomysły na odcinek. Ja miałem budować też domek teraz, nie? Ja jakoś go nie buduję. Ja umiem ładne domki budować. Ale teraz zbudujemy domek. Znaczy, ogólnie to nie jest napisane, czy mamy zbudować go do końca. Zapomniałam sobie dopisać, więc nie będę budować do końca. Zrobię tylko początek. Bo tutaj trzeba było dużo drzewa, bardzo dużo drzewa. Bo ja jestem dobrym budowniczym. Czekajcie. Ja bym odłożył te rzeczy do skrzynki. Bo mi się ogólnie nie chce iść do kopalni. Albo nawet nie odkładam, bo wiem, gdzie zginąłem. Zrobimy tak.
Żelazo trzeba dostać.
No trzeba.
Ogólnie jak coś, to jest dzisiaj czwartek. Niszczysz się, gościu? Dzisiaj jest czwartek, ale jak na przykład film się...
Ty gościu, co ty robisz?
Cicho bądź, Alex. Jak film się doda w piątek, to proszę was, nie bijcie mnie, bo mi coś ostatnio się nie chce dodać film. Już klikam tak 10 razy. Znaczy już 200 razy kliknąłem. A typiarz jeszcze dalej żyje. Przeniosłem się na kilof.
A ten ciągle nie da się go zabić?
Dobra, nie da. No.
Znajdźmy innego gościa, to go zabijesz go. Bo się tamtego uda.
Nie, bo coś nie udało się nam. Ale musimy... Zaczynam robić ten domek. Bo film już się będzie dodawać jeszcze dłużej. I pewnie już może się dodać.
No chyba tak.
Nie wiem, ile będzie się dodawać, ale może być długo już. Ja zrobię klasyczny mój domek, czyli musi być willa z basenem.
Z basenem.
Oczywiście też może być kopalnia.
No.
Dobra. Zrobimy więcej takich kształty tej chatki. Jak nam się drzewo skończy, to... A tutaj nie. Tutaj będziemy mieli tego. Ja tak zawsze buduję,
Zawsze.
że tutaj będziemy mieli lustro.
No.
Znaczy nie lustro, tylko widoczek, a tam będzie basen.
Basen.
Tak, Alusiu. Ja tak raczej zawsze buduję.
Ty zawsze budujesz.
O nie. No Aleksiu, mówiłem, żebyś był cicho, jak gadam. Pyk, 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 pyk. A starczy. <laughs> A starczy. Już na 20 klocku mówię, a starczy. Albo nie wiem, czy zbudujemy jakieś takie ogromne miasteczko. Lepiej by było właśnie grać z kimś i wtedy było lepiej.
Ja cię, jak mi się to głupio stawia. Pyk. Pyk, pyk. Czekajcie raz.
Już.
Jeszcze muszę tam jednego dodać, ale to chyba poza odcinkiem. Alex, gdzie uciekłeś? Chodź. Chciałeś nagrywać. I myślę, że ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, udostępnijcie ten kanał.
Kura.
No i pa, Alex, pożegnaj się.
Pa.